Zadanie 5, czerwiec 2019. Funkcja liniowa f określona jest wzorem f od x równe a plus 1x plus 11, gdzie a to pewna liczba rzeczywista, ma miejsce zerowe x równe 3 czwarte, stąd wynika, że, no i pytanie, jakie jest a. Jeżeli miejsce zerowe jest równe 3 czwarte, to znaczy, że mamy punkt 3 czwarte i 0. To znaczy, że do naszej funkcji w miejsce f od x wpisujemy 0, a w miejsce x 3 czwarte. No to przerzućmy jedenastkę na drugą stronę, dostaniemy minus 11, to 3 czwarte a plus 1. Przemnożymy to przez 4 trzecie obustronnie. 11 razy 4 to 44. I przerzucimy jedynkę, czyli 44 trzecie na minusie i minus 1, czyli 3 trzecie, czyli a to minus 47 trzecich, czyli odpowiedź C.